Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play G T A Online. W tym odcinku jesteśmy w Diamond Casino and Resort ponownie. Idziemy sobie do Agaty Baker, która otrzymała niepokojący telefon z groźbami. A później zadzwoniła do nas i prawdopodobnie mamy ten problem rozwiązać. Zaraz się dowiemy co i jak. Złe zagranie, tak się misja nazywa. A co do zrobienia, to się zaraz dowiemy. Zagramy sobie solo.
I am fully present, but totally detached, entering a state of pure weightlessness.
Znowu on.
I'm like a cloud, a cloud with rock hard abs and some serious social media traction. Namaste. I'm not gonna fall.
Oh, hey! Meta, huh?
Ah.
Look, that's me!
Ooh.
The total package. Ugh, if I could just get distribution, I could change the world, you know?
This is spirituality! A spiritual war, people! This is a spiritual war!
You idiot!
Now, come on!
You idiot!
Let's go do another round!
Since you turned up here, you know, you're meant to be providing massages and smelly candles, not steroids and carnage.
Let's go!
Whoa, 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 whoa. It's a holistic approach, sister. What, you want Tao, a shark, to act like a seal and wait for these Texans to what, come and gobble him up? Is that what you want? Is it?
I just want peace. Peace so I can make this gold mine work. Is that too much to ask?
What? The, you...
May I come in? I come in peace.
You've got some nerve.
I come in peace. Now, Agatha, Mister Chang, I won't lie, I still want to buy the casino, or buy a slice. But my uncle, I, I think he's lost his reason over this. We've had a serious uh, falling out. You know, I, well, I'm leaving the country quickly, but I think he's sending some bad guys here.
Again?
Oh, no, these are very bad guys. I, I came to tell you myself, so there's no trace. I mean, do what you want, but believe me, I had nothing to do with it.
No to trzeba zadzwonić na policję.
What do you make of that?
I don't know.
I'm beginning to feel obsolete.
Hey, we've got a prodigious problem. Come on, up on the roof.
Okej, policja to chyba będzie za mało.
Again! Let's go!
Resist and explode! Boom time, baby!
Błazny dalej się bawią, a my idziemy do roboty.
Feel the burn! We got all day. We got all effing day!
Na dach. Kasyno, złe zagranie.
What is your damage?
They're already here, rappelling onto the roof. Prodigious ain't the half of it.
Czemu to tak niecelnie strzela? Czy może ja niecelnie strzelam?
Housekeeping will not be happy. I'll stay here and guard the elevator. You all clean them up.
Okej, może inna broń.
Coś tutaj idzie? Dobra, na razie jest dobrze.
Dios mío!
Czy on tu przejdzie?
I'm reloading! Someone's down!
Okej.
They hit him!
Na razie nie jest źle. Dobra, na razie żyjemy w miarę dobrze. I w ogóle.
You scumbag! Take cover now!
Jak on śmie tutaj do mnie podchodzić?
You don't.
Drop that weapon! Oh, shit! Take cover! We got a...
Panowie, panowie, czego wy tu chcecie?
We might have to die for this resort and casino.
You fuck with the wrong...
They're down on the lower level patio. Get over there.
Jak oni się tutaj tak szybko pojawiają? Dobra, oni lądują. Raczej muszą. Pięknie. Chyba oberwał ktoś.
Get in cover.
No cóż, trzeba się kryć, no. Inaczej tego nie zrobimy. Ty, kolego? Jak on tutaj tak podszedł?
I've got to reload!
Nie widziałem go w ogóle. Przecież to jest niemożliwe.
Inbred moron! We got a man down!
Dobra. O, tutaj jest. Tak, w ostatniej chwili go zauważyłem. Żyje jeszcze. Jeszcze żyje. Dobra, już nie żyje. No, no, no.
Piece of shit!
Nie tak ostro, chłopaki. Ja tu tylko pracuję.
I'm gonna kill you!
Ktoś tu jeszcze idzie.
Come on!
Ale nie wiem, gdzie on jest.
Find some protection! Fuck you!
Pokaże mi się ktoś? Mówię i mama.
Ass.
You better take cover!
Tam ktoś jest, ale nie bardzo chce się wychylić chyba.
Semper Fi, motherfucker!
Też bym w sumie nie chciał zginąć sobie.
Inbred moron! Right behind Stop shooting!
Dobra.
Mendoza's been fucking hit!
Suck my leg!
Gdzie oni są?
You dick!
Powinienem tu kogoś widzieć?
Oh!
No właśnie, ciebie.
Find some cover!
Nice hit.
Jeszcze jeden chyba tutaj został.
Someone's down! They hit him! Back it up! You scumbag!
Wow.
You piece of shit!
Pokaż się.
Fuck me!
Jeszcze raz.
Fuck me!
Jeszcze raz.
You don't.
Co jest? Dobra.
Yeah.
Zginął.
It looks like these Duggins didn't spare any expense.
Wracamy, bo się powiększyła grupka.
Behind the infinity pool, that's where they're coming from. They are on ropes.
Dobra, wy już lądujecie. Jestem tego pewny.
Come get some! Oh, shit! Inbred moron! Yeah!
We need assistance. We have a man down. Fall back!
He's down!
Okej, trzeba się znowu uleczyć.
Let's go!
Look out!
Ass.
Coś tam jeszcze jest. Ale nie wiem gdzie. Nie bardzo chcę tam też iść, żeby sobie nie zginąć.
Fuck you!
Ale chyba będę musiał tam iść, niestety.
Let's go, motherfucker!
Na razie to wygląda, że jest spokój. Ups, chyba ich tam jest trochę więcej. Ale może ja sobie tutaj wejdę.
Time to reload! You want to play with me? Hunt them down!
Get out of there, now! I gotta reload!
Gdzieś tam jeszcze. Dobra. Uleczymy się.
Come on, bitch!
Zaraz, a tutaj ktoś idzie? Nie widać tego. Niedobrze. Dobra.
They wanted war, and it looks like we got it. Head over to the racetrack side of the roof. There's a group of them over there.
To co, idziemy dalej?
Look here.
Sorry.
Fucking bum!
Mówisz, że tutaj bezpiecznie? To znaczy mówisz, nic nie mówisz. Takiego.
You cocksucker! Get in there! Drop that weapon!
Dobra. O, tam ktoś jeszcze jest. Dobra, już nie ma. No cóż, my musimy tam iść mimo wszystko, co jest. Czemu ja... Aha. To wiele tłumaczy. Idziemy dalej.
Cocksucker! Pin him down!
Tam ktoś jest, ale ja go nie widzę. Ale może mu trochę pomogę. Nie! Jocie! Dobra, zginął. Możemy iść dalej. Kroczek po kroczku. Co jest? Nieźle są, kurczę, wyposażeni. Ale ja też. Raczej im chyba nie odbiegam. Dobra, mamy ochronę. Nie, to nie jest ochrona. A, to jest ochrona, dobra.
Christ almighty.
I don't care who you are. You don't get in here without my say-so.
Dobra. Trzeba się uleczyć.
They are on ropes.
Lądują? Lądują. Co jest? To on jeszcze żyje? Myślę, że powinien lądować. Nie, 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 nie tu! Nie tak blisko. Nie potrzebuję helikoptera. No i znowu leczenie.
This ain't the kind of security work I signed up for.
Ups. Zgon. Dobra, ale chociaż jestem w jakimś tam, powiedzmy, dobrym miejscu. Bezpiecznym. Powiedzmy.
Co jest? Czemu nie mogę trafić? Ten kolega żyje, czy nie? Okej. Dobra. Załatwiony. Załatwiony. Tam jest jeszcze jeden. Załatwiony chyba. Jak on żyje jeszcze? Pięknie. Celnością to ja nie grzeszę. Pokaż się. Dobra, załatwiony. Jeszcze tutaj jest jeden. A może więcej? Co jest? No nareszcie. Ale twardzi są.
I need you up on the helipad. Use the ladder at the far end to get up there.
To co, możemy iść do przodu, czy nie?
We're the last line of defense. If we fall, the diamond falls.
Chyba nie tak do końca. To co, on chyba ląduje, nie? A my znowu mamy tam towarzystwo z przodu chyba. No oczywiście, że tak.
On the roof! Above us!
Na górze są? No rzeczywiście. Co jest?
Dobra, zginął chociaż. A my musimy jakoś tam dojść.
Surrender! We need assistance. We have a man down.
Twardy jest. Ja muszę się uleczyć i do góry. On tutaj jest. No i trzeba się nim zająć. Okej.
Housekeeping will not be happy.
Dobra, gdzie oni są?
Let's go!
Upsasa. To będziemy sobie trochę do niego strzelać. Pokaż łebek. Ajaj. Okej. Dobra, teraz się troszkę wychylimy. No, załatwiony. Dobra. Ale gdzie oni tam jeszcze są? Tutaj ich nie ma. To mnie cieszy nawet. Aż strach iść na drugą stronę. Jeszcze jeden? Koniec. Chyba. Dobra, teraz co dalej?
Okay, is that all of them? Come back to me at the elevator. Well, they were formidable, all right.
Ja cię kręcę.
But maybe not formidable enough.
To była misja. Dobra, my sobie tutaj... W sumie to nie wiem, czy to dobry pomysł, tak w ogóle. Ale, dobra, no tutaj sobie mogę wylądować. Zawsze to będzie bliżej.
Koniec, chyba? Tak, dobra, udało się.
Thank you. Good Lord.
Oh, you showed those Texas cocksnots. Boom! You were incredible. Yeah, me too. You know what? We should make an action movie. <laughs> Yeah.
We have to end this, or we really will be sitting on a pile of rubble.
Uh, I will speak to my uncle.
Yes, whatever we need to do. So sorry about all of this.
I've brought some champagne.
W porę przyszedł. Misja zaliczona. O, dwadzieścia cztery ka tylko. Więcej niż ostatnio. Na tym sobie kończymy ten odcinek. Jeśli wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subika i komentarz. Hej!